Nasza zaś ojczyzna jest w niebie, skąd też Zbawiciela oczekujemy, Pana Jezusa Chrystusa. List do Filipian apostoła Pawła, trzeci rozdział, werset dwudziesty. Ten werset bardzo często używany jest do bardzo złych celów. Mianowicie w kościołach protestanckich używa się często tego wersetu, by nie angażować się w sprawy ziemskie, w sprawy swojego narodu, w sprawy patriotyczne, polityczne i tak dalej. Stawiam tezę, że jest to jedna z większych herezji w tym obszarze. Zaraz to udowodnię. Najpierw kontekst tego wersetu. Zobaczcie, że kontekstem, bo tu jest zaprzeczenie zaś, nasza zaś ojczyzna, czyli zobaczmy, o czym wcześniej mówił apostoł Paweł. Czy mówił o zaangażowaniu patriotycznym, czy mówił o zaangażowaniu politycznym i mówi nie to, ale ojczyzna w niebie? Wielu bowiem z tych, o których często wam mówiłem, a teraz także z płaczem mówię, postępuje jak wrogowie krzyża Chrystusowego. Końcem ich jest zatracenie, Bogiem ich jest ich brzuch, a chwałą to, co jest ich hańbą. Myślą bowiem o rzeczach ziemskich. Jest tu mowa o życiu w grzechu chrześcijan i pokazuje, że to jest sprzeniewierzenie się celowi, dla którego Bóg nas powołał, żeby razem z Nim spędzić wieczność w niebie. Także absolutnie kontekst nie pozwala, by ten werset wykorzystywać do zaniedbywania swoich obowiązków narodowych względem ziemskiej ojczyzny. Dalej, zobaczcie apostoła Pawła. Już nie mówię o przykładzie Jezusa, który twierdził, że jest Żydem. Zobaczcie rozmowa z Samarytanką, czwarty rozdział Jana. Apostoł Paweł mówi, jestem Żydem, kocham swój naród. Bóg wyznaczył mi misję bycia ewangelistą, bycia misjonarzem wśród pogan, apostołem pogan. Ale w ten sposób myślę, że pobudzę do zawiści mój naród Żydów i nawrócą się do Jezusa Chrystusa. Zobaczcie, jak silna była w nim miłość do swojego narodu. I stawiam drugą tezę. Jeśli nie masz miłości do swojego narodu, nie będziesz z całego serca dążył do jego ewangelizacji. Tu tkwi słabość polskich kościołów protestanckich.